No sami zobaczcie. No sami zobaczcie, jak to ładnie zabindowanie wygląda. Może obetnę jeszcze te białe? Mapa Kry Lodowej. Atlantic City. No. A tutaj mamy żetony. Żetony nakleimy bardzo ładnie i sprytnie. Tym razem na taką pizzę. No to. Powinienem sobie kupić klej w sprayu. Jak on, ten klej z Carrefoura, pięknie pachnie. Gra, którą składałem na początku, czyli Wampir. No nie uwierzycie. Ale pachnie tym klejem do tej pory. Do tej pory pachnie klejem. No, nie uciekaj, jesteś na YouTubie.
Tak, zużyta pieluszka. Op. Foczki idą do oddzielnego pojemnika. Znaczniki idą do jeszcze innego. A żetony ludzi idą do jeszcze innego. Myślałem, że dam radę tak sobie włożyć fajnie, żeby mi to spadało od razu. Także tnę teraz foczki. Precyzyjne cięcie z likańskiej gilotyny. O, 3 godziny temu prawie rozegrałem sesję w Labirynt Śmierci. Moja drużyna poległa i zatem w tym labiryncie śmierci nie mam już co robić. Zginęli wspaniali bohaterowie. Zatem trzeba wziąć się do roboty z inną grą. Foczki. Jak zwykle edycja pizza. No. Panie, zobacz, to jest porządna firma. Tu nie ma syfu. No. Na pych może.
No a ten włączył od razu. Ta różowiutka książeczka zawiera instrukcję do gry Foki Szatana. Jest to gra kampania składająca się z trzech scenariuszy, które oprócz zasad normalnych mają również zasady specjalne. Zaczynamy od tego scenariusza. Następnie przechodzimy i gramy na plażach Atlantic City. A później mamy scenariusz rozgrywający się w Białym Domu. Tu mamy żetony ludzi, znaczniki, które będziemy kłaść na ludziach oraz żetony ludzi. Tutaj mamy żetony fok, tor krwawej uczty, rundy i jesteśmy gotowi do gry.